Pani szuka, yy, czy jest pani zadowolona, czy znalazła pani jakąś ofertę?
To znaczy, przyznam szczerze, że jestem trochę zawiedziona. Miałam e, nadzieję na większą ilość ofert pracy, takich różnych. Natomiast wychodzi na to, że tutaj głównie potrzebują e, facetów czy do wojska, czy jakichś programistów, czy bardziej takie komputerowe sprawy. A nie ma takich bardziej właśnie skierowanych do dziewczyn ofert.
A, a szuka pani pracy takiej typowo dla studentki, czy takiej, która gdzieś tam w perspektywie w przyszłości mogła być na stałe?
E, W przyszłości ja już raczej szukam takiej pracy typowo na stałe, em, bardziej konkretnej. Nie dla, staż, nie dla studenta, tak pół roku zmienia, zmienia pracę. Już taką bardziej na stałe.
Mhm.
Generalnie dużo jest ofert pracy tutaj. Przyznam, że całkiem duże obłożenie na każdym stanowisku. Jeszcze nie mamy sprecyzowanych oczekiwań, e, czego oczekujemy od tych targów. Wiemy, że będą później jakieś szkolenia i na nie czekamy w sumie. Jakieś prelekcje też słyszeliśmy o tym.
Bardziej szuka pan pracy takiej dorywczej w czasie studiów, czy już takiej na stałe, perspektywicznej gdzieś tam na przyszłość?
Nie mam jeszcze dużych e, takich oczekiwań na przyszłość, więc może na razie jakaś dorywcza, jakieś takie mniejsze.
W jakiejś konkretnej branży?
O, trudno mi powiedzieć. No, na razie jeszcze specjalizacji nie mam nawet, więc tak się ukierunkowuję dopiero.
A, czyli tak,
No cóż, ja rozglądam się głównie za praktykami.
Takimi jakimiś rocznymi, już po studiach taką praktykę, staże, czy takie na...
Nie, nie, po prostu w trakcie, w trakcie studiów, żeby z- odbyć praktykę.
żeby już trochę jakieś doświadczenia zawodowe.
Tak, tak, coś w tym stylu. W kierunku właśnie informatycznym.
Ja...
I to jest sposób na pracę później po studiach?
Znaczy, nie, nie wiem, nie zastanawiam się, że na razie jeszcze nad tym, jestem dopiero na drugim roku, także na razie tylko ta praktyka mnie interesuje.
Mhm.
Jesteśmy ogólnie z fizjoterapii i no mało ofert jest dla studentów o naszym kierunku.
Szuka pani pracy już takiej na stałe, czy takiej na razie jeszcze w trakcie studiów?
E, na razie na stałe.
Na stałe, tak? Już takiej perspektywicznej. I mało, mało jest ofert, mówi pani, w tym kierunku, tak?
Bardzo, w ogóle nie ma ofert.
Nawet znajdu- y, szukając w powiatowym biurze pracy, y, to samo, bo wiadomo, że gdzie pracy nie ma za dużo ofert dla fizjoterapeutów.
Dla fizjoterapeutów, rozumiem. A czy jakieś inne branże ewentualnie, czy tylko jakoś tak ściśle w tym, z tym związane?
No nawet szukając y, w sporcie czy jakimś okrojonej medycynie, trudno jest znaleźć pracę, tym bardziej w Opolu.
Rozumiem.
No, jakieś oferty pracy aktualnie, aczkolwiek nie wiem, czy coś znajdę dla siebie, bo jestem e, na piątym roku europeistyki, więc
Bardzo, bardzo ogólne, ale szuka pani w, w tym kierunku, czy wszystko jedno?
no, chciałabym właśnie w tym kierunku najlepiej, tak?
Już rozumiem, taka praca na stałe bardziej niż taka dorywcza.
Tak, tak, tak.
Aha, i rozgląda się pani za, za ofertami, ale raczej chyba nie, bo tak z głosu wynika, że nie liczy pani na to, że
No, bo jest to uczelnia techniczna, więc jak widzę, tu na razie właśnie same takie bardziej techniczne są, więc
może być ciężko, rozumiem.
może być ciężko, tak.
E, Szukam pracy takiej e, na razie dorywczej, bo studiuję jeszcze No, licencjat robię i próbuję, chciałbym coś dorobić.
Mhm. Mhm, a w jakiejś konkretnej branży, czy w jakimś konkretnym kierunku?
Nie, obojętnie.
Obojętnie, tak? A jakieś wymagania, powiedzmy, finansowe ma pan sprecyzowane, czy
No, nie, nie mam sprecyzowanych, byle coś było.
bardziej chodzi o takie doświadczenie, rozumiem, zawodowe?
Tak.